Cześć, witam Was w kolejnym odcinku.
Cześć. Witamy Was.
Jeżeli chciałbyś osiągnąć sukces taki jak ja w wieku dwudziestu jeden lat, to trzech różnych firm.
Jestem właścicielem... No czekaj.
A w dodatku
Napisałem cztery książki. Jeżeli chcecie osiągnąć sukces taki jak ja, przesuń palcem w górę, aby obserwować mnie na bieżąco.
co z tego, że mam tylko dwustu obserwatorów i furę z wypożyczalni. Ale...
A ten pałac z tyłu to własność państwa.
No.
Ale...
Siemano mordy, witam Was w kolejnym odcinku na kanale VapeTechPoland i dzisiaj zmieniliśmy sobie miejscówkę.
Dzisiaj
To jest y, moja chata, a to jest mój garaż.
pożyczyłem moją po prostu na jakiś czas. E...
A to jest mój garaż, yy, ale to tam nieważne. I dzisiaj przedstawię wam kolejne pięć wad, czyli drugi odcinek... Nie pluj. Drugi odcinek z serii...
Nie naplułem.
Na moją własność, nie pluj. Yy, drugi odcinek z serii pięć wad wapowania. Ale zanim do tego przejdziemy, to pamiętajcie, by...
Zasubskrybować ten oto kanał, tam na dole macie czerwony taki przycisk, kliknijcie go, obok macie dzwoneczek, też go kliknijcie. Oczywiście komentujcie, podsyłajcie nam pomysły na nowe filmiki, bo często z nich korzystamy.
Tak, bo czasami naprawdę podajecie bardzo fajne pomysły, które albo sobie przekształcamy, albo bierzemy na gotowo i robimy, bo naprawdę są mega fajne. A teraz, jak sami wiecie, trochę nam się rozluźnił czas, mam trochę więcej czasu, a dodatkowo jest fajna pogoda, więc będziemy nagrywać coraz więcej tych takich filmów, które były w tamtym roku, jak sami pamiętacie, czyli naszy, nasze, nasza seria Typowi Faperzy.
Plenerkowo.
Myślę, że niedługo będzie kontynuacja, ale to wszystko w swoim czasie. A teraz możemy przejść sobie do pięciu wad wapowania. A więc może zacznijmy od takiej pierwszej wady, która...
Dobrze, udzielam ci głosu.
Dziękuję bardzo. Zacznijmy sobie od takiej pierwszej wady, która nie jest do końca y, związana z na przykład samym e-papierosem, a raczej z całą kulturą wapowania, a mianowicie to, że vape w tym momencie postrzegany jest bardzo przez pryzmat młodzieży. Niestety, bądź stety, a raczej niestety tak jest, <clears throat> ze względu na to, że już tak się utarło od długiego czasu, że wapowanie jest y, postrzegane przez pryzmat młodzieży. Jest to na pewno dosyć dużą wadą, bo, y, bo tak i, i dalej też się utarło, że ktoś, kto wapuje, jest pedałem i ktoś, kto wapuje, jest niemężczyzną. I my jesteśmy niemężczyznami, bo prawdziwy mężczyzna pachnie potem, koniem i tym, <laughs> i papierosem.
I pedałami.
<laughs> Jak to było?
Nie wiem. A my, no niestety, a my niestety myjemy się, myjemy się, wapujemy i, i co gorsze, golimy się.
Pachnie potem, papierosem i koniem, kurwa. Albo czymś takim. To zależy gdzie. Ale jest to pierwsza wada.
Bo niektórzy lubią rude włosie.
Nawet, nawet nie ma co się nad, nad tym za bardzo yy, yy, rozpowiadać.
Ruda sierść. <laughs>
Natomiast pierwszą wadą jest oczywiście postrzeganie wapowania przez pryzmat młodych osób.
Że gimbusiarstwo, nie?
I busiarstwo. Tak jest.
E, że gimbaza. Drugą wadą i według mnie taką jakby najbardziej krytyczną, e, taką poważną w konsekwencjach jest to, że e-papieros, no i istnieje prawdopodobieństwo, że może nam wybuchnąć.
Może lub nie musi.
Może wybuchnąć.
Nie musi, może, jeżeli nie dba się o akumulatory, jeżeli nie dba się o sprzęt. E, znam przypadek, e, mam kolegę, któremu właśnie sprzęt wybuchł centralnie w kieszeni, musiał mieć przeszczep skóry z poślada. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, bo myślę, że e, może to obejrzysz. E, <clears throat> nie będę mówił oczywiście imienia, nazwiska, bo to tam nie ma znaczenia, ale jest to zajebiście, zajebiście niebezpieczne, a jeszcze bardziej zajebiście ważne jest to, żeby dbać o akumulatory, żeby te <clears throat> powiedzmy folijki, żeby zmieniać te otuliny, nie? E, żeby one nie były popękane, jakieś otuliny, otuliny, koszulki bądź termokurtki.
<laughs> Otuliny. Koszulki. Ważne, żeby zmieniać koszulki, dbać o swój sprzęt, ale głównie chodzi tutaj właśnie o akumulatory i oczywiście o poprawne, o poprawne korzystanie z sprzętów mechanicznych, które nie posiadają żadnych zabezpieczeń, żadnych tranzystorów, rezystorów i ogólnie które są teoretycznie niebezpieczne przy złym korzystaniu właśnie z tego.
Ha! Bo może nam to pierdyknąć, możemy stracić paluszki, możemy stracić ząbki, możemy stracić wiele, wiele części ciała.
Może dojść do zwarcia, może możemy... Jest bardzo dużo... Tak, także warto o tym pamiętać i warto korzystać z głową z każdego elektronicznego papierosa, którego mamy w swojej kolekcji. Kolejną, trzecią wadą jest oczywiście słaba dostępność za granicą. Jak sami wiecie, i zresztą na grupach, jeżeli jesteście trochę na grupach, to bardzo łatwo zauważyć, że osoby, które, e, które są na tych grupach, często pytają, czy na przykład można przewieźć odpowiednią ilość likwidu, odpowiednią ilość sprzętu e, i z tym liquidem jest bardzo różnie. E, z tego co pamiętam, jest to maksymalna ilość stu mililitrów, jeżeli dobrze pamiętam, aczkolwiek chodzi bardziej o to, że wyjeżdżając gdzieś za granicę jest o wiele trudniejsza dostępność niż w przypadku zwyczajnych papierosów, bo zwykłe papierosy pójdziemy i kupimy w każdym kiosku, w każdym sklepie i nie ma z tym żadnego problemu na wakacjach. A teraz wyobraźcie sobie, że jedziecie gdzieś na Rodos albo gdzieś na Lloret de Mar, no i tam z elektronicznymi papierosami, a w szczególności z płynami do nich jest naprawdę bardzo duży problem. Więc jest to kolejna wada, po prostu słabsza dostępność za granicą, jak gdzieś jedziecie, to wtedy zaczyna się problem. Ja często miałem taką sytuację, że zacząłem korzystać z papierosów na wyjeździe. I tyle.
Tfu, tylko vaping.
To jest trzecia naprawdę poważna wada w wakacjach, które się właśnie zaczęły.
Kolejną, przedostatnią wadą, czyli czwartą, jest to, że nie możemy wapować w miejscu publicznym. I powinniście już o tym wiedzieć. Jest to
Chociaż w dalszym ciągu dużo osób nie wie o tym, że nie można chodzić i na przykład wapować na przystanku, bo jest za to normalnie mandat.
tak jak za papierosy, normalnie jest to podciągnięte pod e, to samo.
Chociaż tutaj chciałbym powiedzieć jedną rzecz i nie wiem, na ile jest to prawdą, a na ile nie, bo w sumie nie interesowałem się nigdy tym tematem, jeżeli chodzi o wapowanie w miejscu publicznym. Z tego co mi wiadomo, wapować w miejscu publicznym można, jeśli korzysta się z płynów zero miligramów, ale, ale tego nie potwierdzam, jest to tylko takie info, które gdzieś tam kiedyś usłyszałem i nie wiem, czy jest to prawdą.
Też to słyszałem, ale nie wiem.
Natomiast korzystając podobno z płynów zero miligramów, można korzystać wszędzie i nie ma z tym żadnego problemu.
Tak, aczkolwiek należy też podkreślić, że E, bardzo rzadko zdarza się, żeby ktoś się do tego po prostu przywalił.
Ale no.
Jeżeli wapujesz gdziekolwiek, naprawdę jest bardzo mało przypadków, żeby ktoś za to dostał mandat. Na przykład ja znam wielu waperów, jeszcze nie, nie słyszałem ani razu, żeby ktokolwiek dostał mandat za to.
No, także...
E, <clears throat> także to jeszcze nie jest tak jakby rozpopular-, rozpopularyzowane.
Znaczy nie zwraca na to tyle, tak dużo osób uwagi jak na e, papierosy zwykłe.
E, czy tam Straż Miejska, czy policja, to wszystko, no jest tak... No, no myślę, że jeszcze w tym momencie nie ma za to jakiejś takiej okrutnej lipy, nie?
Ale oczywiście pamiętajcie o tym, że nie jesteście sami na tym świecie i nie można przeszkadzać innym, bo nie każdemu pasuje taka chmurka o tym zapachu, więc wiele osób też nie wie, że nie jest to coś takiego jak zwykły papieros analogowy, w którym można stać się palaczem biernym, tutaj tego nie ma, ale warto o tym pamiętać i po prostu nie przestrzega-, nie przeszkadzać innym.
Dmuchanie mu w twarz. Ostatnia wada, czyli numer pięć.
pięć. Ostatnia wada, którą właśnie Wam przedstawimy, to oczywiście niepewne wyniki, które dalej są niepewne, wapowanie jest niepewne, pomimo tego, że pojawiły się różne badania, które wskazują na przykład na dziewięćdziesiąt pięć procent mniej, że są e-papierosy o dziewięćdziesiąt pięć procent mniej szkodliwe niż zwykłe, to w dalszym ciągu nikt nie wie tak naprawdę, w jaki sposób wpływa na nasz organizm wapowanie gliceryny z glikolem, w odpowiednich po-, połączenie gliceryny z glikolem i aromatem. Oczywiście możemy się tylko domyślać, że jest to dużo zdrowsze, no bo wiadomo, nie mamy tych skutków ubocznych, którymi są e, w przypadku papierosów analogowych brudne, żółte zęby i brzydka skóra, słabe paznokcie, słabe włosie i tym podobne.
Paznokcie, yy, wszystko.
Tego na pewno nie ma, e, bo o tym myślę, że już ktoś z nas by się chociaż trochę przekonał, ze względu na to, że no, wapujemy już sporo czasu. Także ogólnie największym problemem są po prostu, znaczy największą wadą z tego wszystkiego są niepewne wyniki, bo nikt nie robił takich długotrwałych, trwających kilkanaście lat badań, więc na ten moment nie dowiemy się, jak dokładnie wapowanie wpływa i o ile jest procent mniej szkodliwe w porównaniu do papierosów analogowych, ale ja wierzę w to, że jest to dużo mniej szkodliwe i jest to bliskie memu sercu.
Wszyscy w to wierzymy i póki co wszystko na to wskazuje. A jak będzie, jak jest naprawdę, to i tak dowiemy się za jakieś pewnie dziesięć lat. No może troszkę krócej.
dwadzieścia albo trzydzieści, może nawet i pięćdziesiąt. Także z naszej strony na dzisiaj to tyle. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, jeżeli chcecie więcej tego typu odcinków w plenerze, chyba że wolicie na chacie, to napiszcie. Ja uważam, że trzeba ro-, rozmaicać, y, nasz kanał i czasem wyjść.
No tak jest trochę też przyjemniej gdzieś tam wyjść, bo my się tak zabunkrowaliśmy, my nie wychodzimy z domu w ogóle już cztery miesiące.
Mieć inne tło za nami. No, ja też nie. Nie wychodziłem w ogóle. On też nie.
Aż się dziwnie poczułem.
Także pamiętajcie o tym, że oczywiście istnieje taki coś jak sklep internetowy vape tech poland kropka p l, no i wpadajcie na Instagrama oraz Snapchata.
Świeże powietrze.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Yeah.